Czy wiesz, że Adam i Ewa stawili czoła niemożliwej próbie w raju? Zostań z nami do końca, aby odkryć sekret ukryty w zakazanym owocu. W ogrodzie Edenu Adam i Ewa żyli w doskonałej harmonii, otoczeni pięknem i obfitością. Wszystko, czego kiedykolwiek potrzebowali, było na wyciągnięcie ręki, raj stworzony po to, by ich karmić i chronić. Bóg dał im wszystko, ale z jednym prostym przykazaniem: nie jedzcie z drzewa poznania dobra i zła. A jednak wydarzyło się coś niespodziewanego. Pojawił się podstępny wąż szepczący wątpliwości i obietnice mocy, subtelnie zmieniając ich perspektywę. Wyzwanie? Oporować pokusie czy ulec pragnieniu, by dowiedzieć się więcej. Wybrali owoc, a ta decyzja zmieniła wszystko. W tym momencie utracili niewinność, a grzech wszedł na świat, a jego konsekwencje rozbrzmiewają przez wieki i wciąż mają wpływ na nas dzisiaj. Ale co naprawdę oznaczał ten owoc? Czy to była tylko jabłko? Czy może coś znacznie większego? Zakazany owoc to nie tylko zwykły owoc, to była próba posłuszeństwa i wolnej woli. Podobała Ci się ta historia? Polub, skomentuj, chcę więcej i obserwuj nas, by poznać kolejne niesamowite HistorieBiblijne. Tak jest napisane w Ewangelii według Jana, rozdział trzeci, werset szesnasty. Bóg tak bardzo umiłował świat, że dał swojego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne.